Serdecznie zapraszam na spotkanie autorskie w najbliższy czwartek, osiemnastego września w Częstochowie, dokładnie w Częstochowskim Parku Przemysłowo-Technologicznym o godzinie osiemnastej. Będzie możliwość również zakupu moich książek, będzie możliwość dyskusji. Takim wstępnym tematem do dyskusji myślę, że będzie kwestia tego, dlaczego raporty Witolda Pileckiego są dziś deprecjonowane. To będzie akurat w rocznicę jego udania się do Auschwitz, również w okolicach rocznicy napaści Z S R R na Polskę, czyli dzień po siedemnastego września. I będę też mówić o tym, dlaczego tak naprawdę mało mówi się o powojennych raportach Witolda Pileckiego z tej komunistycznej Polski. Dlaczego ten temat wydaje mi się jest niepoprawny politycznie i to wszystko ujmiemy w kontekście współczesnej geopolityki. Bardzo serdecznie Was zapraszam.